Team deathmatch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kador, to jest mój kolejny gameplay z serii One-Shotów. Kolejny króciutki gameplay. Tym razem, jak widać, jest z gry Modern Warfare dwa, a dokładnie z multiplayera w tej grze. Jeżeli, skoro właśnie ten gameplay się ukazał, to znaczy, że niestety mój dysk nie został mi dostarczony jeszcze. A gameplay nagrywam w sobotę, jeszcze go nie ma.
Waiting for your mark. Repeat. Care package waiting for your mark.
Um, o, teraz trochę zwaliłem sytuację.
Care package ready for direction.
Yy, niestety właśnie
Show us where you want it.
koleś, u którego kupiłem dysk, jeszcze mi późno strasznie go wysłał i jeszcze go nie ma.
Package on the way.
Lecz pojawi się prawdopodobnie na początku następnego tygodnia, ale właśnie dzięki temu, że go nie ma, możecie oglądać ten yy, gameplay.
Airstrike waiting for your mark. Repeat. Airstrike waiting for your mark.
Yy, Modern Warfare dwa grałem bardzo dawno temu już
Friendly airstrike on the way.
i niestety moja forma w tej grze całkowicie spadła. Zainstalowałem sobie jakiś czas, ją jakiś czas temu, żeby sobie... Yy, no nie wiem, jak ja tu zginąłem naprawdę. Zainstalowałem sobie ją jakiś czas temu, a no bo kamper. Lecz niestety później znowu chwilę przestałem grać, z miesiąc, bo wyszła beta Titanfalla, a to jest gra, którą no nie mogłem nie grać, musiałem ją jak najwięcej. O, zobaczcie, tu jest pan kamper, aż mu napiszemy kamper. Nienawidzę kamperów, błagam, no nie róbcie tego. Jeżeli sami jesteście namiętnymi kamperami, to mówię, nie macie szans, żeby kiedykolwiek ze mną zagrać, jeżeli jesteście kamperami, bo ja nienawidzę kamperstwa. I dlatego zaraz zrobimy fajny może trik. O, zaś już go nie ma. Jak już mówiłem, moja forma w tej grze całkowicie spadła. Ja już wiem, gram teraz po miesięcznej przerwie, pierwszy raz, to ja już nic nawet nie mogę zrobić tutaj. Wybaczcie mi, ale mówię, no ja już nie umiem w to grać, naprawdę.
Friendly Harriers inbound.
Jak ja celuję, a mi broń się nie celuje, nie wiem czemu. Dobra, bo co ja w ogóle gadam? Celuję, ale broń mi się nie celuje. Mówię, gram po miesięcznej teraz przerwie w nią pierwszy raz, ja już nie umiem, zapomniałem, jak to się gra, mechaniki. Później grałem trochę w Ghosta jeszcze i się kompletnie zapomniało o, o Modern Warfare dwa. Kurczę, gdzie oni są? W początku ładnie, kerpecza wbiłem. No gdzie oni są?
Aha, tu był, dobra. Jakie mam statystyki? pięć na sześć, no mówię wam. A, właśnie, to jest gameplay z, z, w stylu, że ja głównie chcę pogadać niż pograć. Niestety. Macie tam granaty, co wam będę żałować. Co się tu czai? Oczywiście, że się czai. Dobra, zmienię sobie broń, bo już mnie wkurza T M cztery, że tak, że tak wolno się z nią chodzi. No super, no. Słuchajcie, jak ja dupię głupiego, durnego flashbanga, to wy się odpierdzielcie i, zosta- i dajcie mi zgarnąć killa, na którego zasługuję. No super, to było prześwietne.
Friendly Harriers inbound.
No. O kurde, prawie tego kolesia jeszcze bym zgarnął. To jest siła U M P. Tu jest kamper, bo on się tu czai cały czas. Mówię, ja nienawidzę kamperstwa. Może ten gameplay nie być troszeczkę dla was zbytnio atrakcyjny, bo jeżeli chcecie zobaczyć, jak się gra w Call of Duty, to proszę poglądać sobie innych youtuberów jak Yoshi. Ja to jestem głównie, żeby sobie pogadać i nie pokazywać swojego skilla. No kurde, ile trzeba, żeby go zabić? To ten sam dupek z, z U M P. Cały czas ten sam. O super, jak się okazało, tutaj też są. Tutaj też są. <clears throat> No co jest? Jezu Chryste. Żebym ja teraz cały czas miesiąc grał w Modern Warfare dwa, to jakiś wynik mógłbym ugrać, no ale wybaczcie, ja gram pierwszy raz od miesiąca, a wcześniej grałem w to nigdy nie byłem jakiś super dobry. Uwielbiam flashbangi. Super. Z trzech stron walili kamperzy. Dobra. Tak więc to jest koniec mojego króciutkiego gameplayu z serią Shotów z Modern Warfare dwa. Nagrałem go tylko dlatego, że y, jak nowy miałbym dysk, to już bym to usunął i nie chciałbym się instalować. Może nie był to zbyt atrakcyjny gameplay, no ale zawsze coś do obejrzenia. Tak więc dzięki za oglądanie, cześć.